Pewnie już dzisiaj martwisz się, że nie dotrzymasz swoich postanowień noworocznych. Powiem Ci dzisiaj, jak to zrobić, żeby nie był to tylko chwilowy zryw trwający do marca, a trwała zmiana stylu życia. Po pierwsze, nie oddzielaj się grubą kreską od przeszłości. Zeszły rok może być dla nas świetną lekcją, z której możemy wyciągnąć wnioski. Zadaj sobie pytania, co było dla Ciebie ostatnio trudne? Dlaczego nie udało Ci się zrealizować swoich postanowień noworocznych z zeszłego roku? Może Twoje cele były zbyt restrykcyjne, a może zbyt mało konkretne. No i właśnie, drugi punkt. Nie nakładaj sobie nierealnych celów. Określ sobie konkretne mikrokroki. Przykładowo zacznij od jednego treningu siłowego w tygodniu, od jedzenia regularnie, a niekoniecznie wymiany całego menu od razu. Nie wszystko naraz, bo w takim totalnie zmienionym świecie my czujemy się niekomfortowo i chcemy jak najszybciej wrócić do tego, co znamy i tego, co było. I trzecia rzecz, patrz na realia. Ciała nie oszukasz i zegarka też nie oszukasz. Jeżeli ostatnio brakowało Ci siły, spokoju i czasu, to jeżeli teraz nic się nie zmieniło, to nadal będzie Ci tego brakować. Więc szukaj rozwiązań realnych dla Ciebie, ale przede wszystkim zacznij od tego, żeby się wyspać. I na koniec zostawiam Cię z taką myślą. Chciałabym, żeby była główną myślą przewodnią tego kanału. Zdrowie nie wymaga perfekcji. A jeżeli robisz nawet jeden krok do zdrowia, to możesz być z siebie dumna.